Zostaliście ludzie zbiczowani. Oh yeah. No i skończył nam się węgiel. <gasps> Ale lipa. <laughs> No widzę. Co to jest? Medical post. Grzejnik i tak jest very cold i to gówno daje. Świetnie. Dobra, kurwa, rozgonić tłum. Angry about the cold. Wypierdalać. Ja nie mam żadnego, nie mam żadnego buntu. Nie wolno wam się buntować, macie zakaz. Święty zakaz się kurwa buntować. No, procesja, jak będzie trzeba, to i biczowanie zrobię i... Dopierd... Znowu ktoś zdech. Znowu ktoś zdech. Mam, mam nadzieję, że to te londyńskie kurwy zdychają, nie? Serio, bo yy, zasoby. O, eksploracja w sumie. More Scouts, Outpost Depot. No tak, bo potrzebujemy outpost zrobić, a oni tam idą właśnie, jeszcze trzynaście godzin, a to nam zajmie nie wiem ile. <laughs> He. Dobra, tu co się dzieje? Nara. Rozbić ich tu wszystkich. Bek. O Jezu, a teraz dobro, dopiero będzie. To teraz zobaczcie, co to zrobi, bo to nam kurwa do minus siedemdziesięciu zleci, nie? And spread the word. O, no świetnie. Medic. Jeszcze jak włączę to, to i tak mi gówno daje. Kurwa, to jest najlepsze. Technology. Outpost. <gasps> A więc tak to kurwa, tak to działa. Invalid placement. Not adjusted to street. O, tu można. O. Bardzo fajnie, bo to nam się w chuj przyda. No, to miasto to szybko upadnie. Ludzie będą umierać i to masowo. Mamy dziesięć dostępnych. Świetnie, outpost team. Tu. Tu macie budować outpost tam. Bo my sobie nie damy rady tu. Cieplej się robi tro troszeczkę tak. Maciupinkę, maciupinkę, ale się jednak robi cieplej, nie? No lipa w chuj, bo zaraz będziemy umierać ostro. Build an outpost. Wysyłajcie mi węgiel, proszę. Procesję proszę robić. Proszę mi tu jazgotać. Three of our people died. Więcej ludzi, Jezu, jak oni umierają. I ja pierniczę. Ja nie mam węgla w ogóle. Maszynka. Off. On.
Ja pierdzielę. No nie, no błagam. Overtime, kurwa. Ale się robią dramaty teraz. My mamy mnóstwo węgla. No, mamy teraz mnóstwo węgla i można kurwa napierdalać. Z team huby nawet. Jest węgiel na piętnaście godzin, kurwa. No na piętnaście godzin to szczerze powiedziawszy dosyć mało. Módlcie się, żebyśmy nic tutaj nie pomarli, bo jesteśmy w totalnej dupie. To jest najlepsze. To jest dużo osób teraz do kopania węgla. Kopcie węgiel, kurwa, no i maszynka. No i co mi, co mi da kurwa maszynka, skoro ja nie mam węgla, nie mam węgla, nie mam. No nie mam, no. Kurwa, weźcie naprawdę turbo w dupie odpalcie czy coś, no nie wiem, bo... Węgiel! No, fajnie to, kurwa, żeby było mi jeszcze zimniej, nie? Dobra, zatrzymajcie ich. Nigdzie nie idziecie, kurwa. <laughs> We force them to stay. Jeden zdech, dwóch jest rannych. Świetnie. Co zżera mi ten węgiel do cholery jasnej? Aha, ta maszynka chyba zżera sama w sobie węgiel. Cookhouse inoperative. Zimno. Już nie jest zimno. Carehouse. Zimno. Już nie jest zimno. O, maszynka się nudzi. Maszynka się nudzi? Jak to się maszynka? Cię pojebało, maszynko. No to miejsca nie mają. To nie wiem. Wyłączamy tu maszynkę, to włączamy. Niech tu idzie maszynka kopie teraz. Niech tu przyjdą ludzie kolejni. Zobaczymy, jak tu wyjdzie z tym, z tym mieszkaniami. Witam wszystkich serdecznie. No, mamy ludzi. Są ludzie. Mamy ludzi, kurwa, rozumiecie? Są ludzie, to jest impreza. Może coś z tego wyjdzie. Więcej jedzenia róbmy. Przede wszystkim, to jest ta rzecz, którą ja chcę. Więcej pracowników. Yy, co to jest? Faith Keepers. Chcę mieć pełno Faith Keeperów. I w ogóle, kurwa, wszystkiego chcę mieć pełno. Tu. Tu. I, i tych też chcę mieć pełno. I tutaj też chcę mieć pełno ludzi. Musi być full ludzi, kurwa. I teraz tych tu też pełno. I tu trzeba, kurwa, tych, wezmę te mądre głowy, niech oni tutaj coś robią. To jest maszynka. Maszynka tu off, on, przełącz. Świetnie. I zbudować im domki trzeba. Namioty. Gdzie by tu zbudować namioty kolejne? No myślę, że po prostu tu się pobuduje. Yy, tak. Zrobimy sobie ścieżkę tak. I I... I, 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 gdzie to kurwa? Tu. I, i tu się zbuduje ten ogrzewansko. Ogrzewańsko? Ogrzewańsko. Medical post? Czemu ten medical post nie chodzi? Znaczy, chodziłby, gdyby tam było ciepło, a nie jest tam ciepło ani trochę. I wszystko się teraz zlatuje do... Jo, temperaturę mi jeszcze bardziej spuść. Więcej pracowników tu? Ja mam tych ludzi. Witam wszystkich, kurwa, więcej osób. Uj. No to co, mamy w chuj ludzi ogólnie, także ja się nie muszę już martwić o zasoby. No jak ktoś zdechnie, to zdechnie, jak nie zdechnie, to nie zdechnie, no i co? Skończyło się, kurwa, już mi nie szkoda, tych ludzi mogą se umierać. O, węgiel przyszedł, dostawa węgla. Na ile? czternaście godzin? To! Dobra, pracujcie przy węglu i ten... Muszę namiotków więcej postawić. No, biedni ludzie, biedni w chuj, nie obchodzi mnie to. O, jeszcze trochę drewna mi brakuje. O, trochę tam drewienka, ci tu czekają z tym. O, więcej osób. Ja, wszyscy, kurwa. Zapraszam wszystkich, kurwa. Flying gówno. E, właśnie, bo to robi mi jedzenie. E, a, e, dwadzieścia drewna. No, nie chcę nic mówić, ale na drewno to nawet bym w sumie przygarnął drewno. E, w sumie technologia, Steam Huby już tu też chcę postawić. Ignore him. Wyjebany jajca na niego, kurwa. I tak wszyscy umrzemy i tak, więc... Zobaczcie, jak oni umierają, to jest... Jezus Maria, co wy tak umieracie? Faithkeeperzy. No, my umieramy z taką prędkością, że mi ci faith... Escort them to the city. No, już mi tyle osób tu umiera, że to jest kurwa komedia. Inżynierzy, kurwa. To jest najlepsze, bo... Yy, ja mam tego. Must be chilly inside. Żeby tu było, to jest minus pięć od pogody. Ja tu mam tego postawiony hub. To jest najlepsze, ja tu mam huba postawiony, a to i tak jest za mało. I ja nie wiem, jak to jest możliwe. We won't survive this. No, bo właśnie widzę, co tu się kurwa dzieje, bo my jesteśmy w totalnej czarnej dupie. To jak ci ludzie umierają, z jaką oni prędkością giną. Ja tu mam... Tu jest i tak very cold. Jaką sposobnością tam jest very cold? I czym ja to mam grzać do kurwy nędzy? No to już jest po nas, jak chuj. I po węglu. Oak will rise slightly. No dwadzieścia jeden godzin nam węgla starczy. osiem. Jezu, jak ci ludzie umierają. Co tu się dzieje? No już jest kurwa po nas. Tak jest! zero przecinek trzy na godzinę. To jest to, co ja chciałem uzyskać, nie? Bo kurwa gówno uzyskam.
The end. No cóż, ee, tak to jest, jak się gra bez strategii jakiejkolwiek i no cóż, kończyło się El Dorado, zostaliśmy wygnani i, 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 i to było dwie godziny i dwadzieścia dwie minuty nagrania, także to będzie w kilku częściach wrzucone. I co? Dzięki za oglądanie i, i nie wiem, trzymajcie się podczas koronawirusa.